Wiele się dzieje w Biurze Wystaw Artystycznych. Bywalcy już pewnie widzieli ostatnie ekspozycje, ci, którzy jeszcze nie zdążyli, mają ostatnią szansę. Do pierwszego czerwca można oglądać prace czterdziestu ośmiu artystów zgromadzone na wystawie zatytułowanej Fotoobiekt. Kuratorskie dzieło Jagny Olejnikowskiej i Leszka Golca jest prezentacją interpretacji obiektu plastycznego, którego wiodącym elementem jest fotografia.
Wiele prac pochodzi z kolekcji, między innymi Centrum Sztuki Współczesnej, z Zamku Ujazdowskiego, z Orońska, z kolekcji lubelskich, ale większość jest własnością artystów. Każda z nich prezentuje zupełnie inny sposób podejścia do tego problemu i naprawdę są to rzeczy zaskakujące, intrygujące, zwłaszcza dla miłośników fotografii, zupełnie inne spojrzenie na problem fotografii, na to, jak ona może być pojmowana i odczytywana przez artystów.
A skoro mowa o niespodziankach i zaskakujących rozwiązaniach, to wszystko, co dzieje się na wystawie, będzie uwiecznione dzięki fotografiom wykonywanym przez cały czas przez jedną z prac. W Galerii Dolnej Biura Wystaw Artystycznych można zachwycić się grafikami dwóch autorów. Pierwszy z nich, Tomiyuki Sakuta z Japonii, określany jest artystą wirtuozem.
Dzieła są wyjątkowe i wyjątkowym jest to, że ta wystawa znalazła się w naszej galerii, a znalazła się dzięki facebookowej znajomości profesora Antoniego Kowalskiego z artystą, którym się zafascynował. Znalazł w internecie jego twórczość, postanowił mu zrobić wystawę w Polsce. Artysta mu tę wystawę z Japonii wysłał. Wystawa znalazła się u nas i artysta, który sprawdził również na Facebooku i w internecie naszą galerię, postanowił na wernisaż przyjechać i był. Leciał piętnaście godzin samolotem w jedną stronę, przyleciał do nas z Tokio na trzy dni do Polski tylko i wyłącznie po to, żeby być na wernisażu swojej wystawy i wyjechał stąd zachwycony. Tak samo jak zachwyceni jego twórczością są bywalcy naszej galerii, bo jest to rzeczywiście w tradycyjnej technice akwaforty i mezzotinty osiągnął mistrzostwo, na pewno mistrzostwo świata.
Obok grafiki, których autorem jest Białorusin Juri Jakowenko. Cykl ośmiu z nich, zatytułowany Alfabeto, artysta ofiarował galerii B W A w Kielcach.
Rzeczywiście te twórczości się dopełniają, ponieważ grafiki pana Jakowenko, również wykonane w tradycyjnej technice akwaforty, również są perfekcyjne, oparte na znakomitym rysunku i na doskonałym opanowaniu tej bardzo, bardzo trudnej techniki graficznej. Także w tej jednej przestrzeni zestawiliśmy z sobą dwóch mistrzów pochodzących z dwóch różnych stron świata, jeden ze wschodniej Europy, drugi z Japonii. Mistrzów, którzy naprawdę ukłonili się sobie i wzajemnie dopełniają się tej ich twórczości.
Grafiki Tomiyuki Sakuty oraz Jurija Jakowenko będzie można obejrzeć jeszcze w czerwcu w Galerii Zielona B W A w Busku Zdroju.
A w Kielcach już przygotowana jest kolejna ekspozycja, specjalnie na Dzień Dziecka. To zainspirowane dziecięcą sztuką prace pochodzącej z Kielc Jaśminy Parkity.
Wydaje mi się, że jest to artystka szczególna przede wszystkim ze względu na jej osiągnięcia, bo trzeba tutaj przypomnieć, że zrobiła ona płyty między innymi Czesławowi Mozilowi, czy też zespołowi Happy Set, a także Arturowi Andrusowi. Oprawę graficzną całych płyt ona wykonała. Jaśmina oprócz tego, że tworzy ilustracje, także wkomponowuje ją w sztukę użytkową, taką jak odzież, czy też elementy wystroju wnętrz.
Wystawie towarzyszyć będą bezpłatne warsztaty dla najmłodszej grupy wiekowej, które organizowane będą od drugiego do trzynastego czerwca w siedzibie B W A przy ulicy Kapitulnej w Kielcach.
Będą ilustracje, które będą pojawiać się na tkaninach, na różnych elementach ubioru i starać będziemy się pokazać dzieciom jakby tą sztukę dziecięcą troszeczkę od innej strony, że pojawia się ona na co dzień, że nie jest czymś, co tylko i, i wyłącznie dotyczy dzieci, tak? Że tylko w książkach i tylko tam będzie się pojawiać. Będziemy projektować ubrania zainspirowane wystawą, no i być może, jeżeli wszystko się uda, będziemy tworzyć prasowanki inspirowane wystawą.
Wernisaż wystawy Jaśminy Parkity odbędzie się w piątek trzydziestego maja o godzinie osiemnastej.